Siema! Już idę! Siema! No nie, słuchajcie, tak nie może być. Żeby taka ładna pogoda była, a ja mam nie jechać w konie? W konie. Mam nie jechać w konie. Żeby taka ładna pogoda była, a ja mam nie jechać na konie? Kamuś, jedziemy. Weź tu teraz je złap, nie? Muszę Zorzę i Pirueta schować do boksu, a Kamę wyczyścić, osiodłać i w teren pojechać. A tu do mnie Zoszka podchodzi. No, ty już miałeś trening. W ogóle, wiecie co dzisiaj zauważyłem? Podjechałem autem, tam trochę dalej i podszedłem, zobaczyłem, że Zorza sobie leżała. Pierwszy raz widzieliśmy któregoś z naszych koni, jak leży. Nic nie robi, tylko sobie po prostu sobie leżała. To jest trochę przykre, że trzeba kombinować ze smakołykami, żeby konie słuchały, no ale tak jest z większością zwierząt, prawda? Już wszystkie lecą. To jest boks. Ej, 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 bo ty wiesz, co to jest aparat, którym nagrywamy nasze odcinki? Wiesz? No. Hop, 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 hop. Jeden konik? No masz. Hop, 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 hop. Drugi konik. Zoszka do środka. Do środka dalej. Hop, hop, hop. Dalej, dalej, dalej. Trzeci konik. U nas to w ogóle jest tak śmieszne, że prawie za każdym razem jest tak, że konie nie chcą wejść do boksów, ale jak Kama wejdzie, to nagle wszystkie partiami wchodzą po kolei, nie? A ciebie to sobie teraz wyciągnę, bo trzeba myjo myjo i siodło założyć. Akurat mi bateria padła. Nie bateria, tylko karta się skończyła, więc mamy widok z GoPro. Idę Kamę wyczyścić. No taka jesteś brudna i taka jesteś okłaczona. Dobra, mi trochę zejdzie. Myślę, że przeniesiemy się już do lasu. Sukces! Trzeci raz mi wyszła. Akurat taki teren, widzicie? Nie, nie wejdzie. Same kałuże będziemy mieli, a nie od dzisiaj wiadomo, że Kama ich nie lubi. Jak zatytułować ten teren? Nie mam pojęcia, powiem wam tylko tyle, że to jest taki teren bez planu. Po prostu widzę ładną pogodę i stwierdziłem, że muszę sobie pojechać w teren. Akurat umówiłem się z kumplem i nie wiem, czy będzie jeszcze Koleżanka w niedzielę na teren, dzisiaj mamy środę, więc stwierdziłem, że jak w niedzielę mamy jechać, to jeszcze warto sobie wcześniej pojechać na Kamie. No i tak oto urodził się ten teren. Może pojadę tam, gdzie byliśmy ostatnio, co mówiłem, że się zgubiłem. Tam są drogi, w których jeszcze nie byliśmy i bardzo mnie one ciekawią. I powiem wam, że sam jeszcze trochę mi tęskno za galopem, o, tak powiem. Więc coś sobie dzisiaj pogalopujemy w tym terenie. Nie, nie ta. No. Jak ty dasz sobie radę z tymi kałużami, he? No właśnie. Według moich obliczeń musimy jechać tam prosto i potem w lewo i w lewo cały czas prosto. I jak się zacznie taka brzydka droga po takim leśnym dużym skrzyżowaniu torfowa, to wtedy lekko odbijemy w lewo i znajdziemy się tam, gdzie ja się znalazłem ostatnio. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda, te słońce w tym lesie się już robi tak zielono. Kocham. Po prostu, no, uwielbiam, uwielbiam. Co ty na to, Kama, żeby sobie podkusować do tamtej drogi? No tak. Super. Super, proszę pani. Wow! Wow! Tego nie planowałem. <laughs> Duże to było to. Spokojnie, Kama, bo one dosyć blisko były, jak mi jeszcze jedna wyskoczy. Gdzie one w takie gęste... Prrr. A propos tych sarn, co nam wyskoczyły, to zapraszam na ostatni odcinek na Kamie, co sam pojechałem. Jak jest fajnie, kurde, już się zaczyna takie, wiecie, jakieś lekkie bluzy, coś, słoneczko, ptaszki, zielono. Świetnie. No Kamuś, to już możemy kusować dalej. Idź sobie na trawkę, to się nie będzie ślizgać. Prrr. Prrr. Ja cię kręcę, ale wielki. O, co tu jest dzisiaj? Czy ta Kama tak przyciąga te... Kurde, tu nie ma potu, żeby mi tu nie wyskoczył. Tam był jeleń z porożem. Takim małym, ale mam schizę, że mi tu wybiegnie zaraz na... Nie. A my, Kama, kurde, czekaj, muszę się zastanowić. Gdzie my... My tu prosto. No, my tu prosto. Hop, hop. No, dawaj. Hop. Jak magicznie. A żeby było na maksa magicznie, to musi być galop. No nie? Powiedzcie mi, czy ja nie mam racji? <laughs> Ale spokojny galop. No super, super, główka na dół, właśnie tak. Super. Zobaczcie, jak spokojna jest. Całkiem jej dałem wodzę. I to jest to. To jest, powiem tak, jak ktoś konno nie jeździ, to nie wie, o co kaman. Dobra, kawałek stępa. No, hola, hola. Prawie do zera, no. Prrr, super, dzięki. Fajnie było. Ale nie skręcamy w lewo, jedziemy prosto. Co ty masz z tym lewo skrętem? Rośnij.
Rośnij, ty też. <laughs> Ale chwilę galopu już mam plecy mokre, nie? A właśnie się zastanawiałem w domu, czy brać bluzę, czy nie, ale bałem się, że się przeziębię i w ogóle będą jajca. A ten odcinek dodam... Oj nie, ej! Jak ten odcinek leci, to ja już... Nas już nie ma, my już jesteśmy w Portugalii. Ale jaja, a chciałem powiedzieć, że za chwilę wyjeżdżamy, a my już tam jesteśmy. Chodź sobie dokusujemy albo dogalopujemy do tego skrzyżowania komuś, co? A, i tu jest już to skrzyżowanie. A my prosto, my prosto, Kamuś. I tu zaraz w lewo odbijamy. Prrr. O właśnie, i tu my w lewo odbijamy. Albo nie. Ach, dobra. I ostatnio jechaliśmy tu w lewo, a my pojedziemy teraz w prawo. Kama oczywiście pamiętała. Sprawdzimy, co tu znajdziemy. Koniec drogi? <laughs> Nie. Nie. Prrr. O kurde. Ej, Kama, ty je chyba przywołujesz. Ty normalnie je przywołujesz. Prrr. Ej, no ich jest... Nie, prrr. Kamuś, prrr. O, ale ja cię kręcę. What? What? <laughs> Jeszcze jedna, prrr, Kama, nie, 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 prrr. Daj jej przebiec. O ja. Leć, leć do stada. Dobra. Szczerze, przestraszyłem się. Przestraszyłem się trochę. O ja, tego nie planowałem. Kamuś, ty je przyciągasz normalnie. Daj stępa, bo na za chwilę nam coś wyleci. Prrr. Co to było? Aż mam ochotę ściągnąć kamerę i zobaczyć, czy się na pewno nagrało. Co to było? Szok! One jakieś duże, kurde, były. Już mam wrażenie, że je wszędzie widzę normalnie. Nie, koniecznie muszę tutaj aparat i Marii wziąć. To jest ten minus, że to GoPro prawdopodobnie tak oddaliło przez ten szeroki kąt, żebyście wszystko widzieli. To to wszystko widzicie z takiego daleka. Właśnie to ma to do siebie, ten szeroki kąt, że on oddala, oddala. Mogę nawet stać przy GoPro metr, a wydaje się, jakbym był 3 metry. I przez to te sarny były normalnie obok mnie. Ja wiem, 15 metrów, 10, a w GoPro pewnie to jest dużo dalej. Ale no nie wierzę, że ich nie było widać. No nie wierzę w to. Koniecznie muszę tutaj Marii zabrać. Marii powiedziała, że jak tylko wrócimy i będzie wszystko ok z palcem, to wsiada na pirueta i jedziemy. Także pirueta też musimy utrzymać w kondycji.
Przed powrotem Marii na siodło, żeby nie było, że Marii wsiądzie, a koń nie gotowy. Się człowiek ogląda, przecież raz coś zobaczysz, nie? I zaraz masz wrażenie, że wszędzie coś piszczy, coś się przesuwa, jakieś drzewa, nie wiem, liście szeleszczą, nie wiem. No i co, uwierzycie mi, jak powiem, że nie wiem, gdzie jestem? W sensie wiem, w której stronie lasu jestem, ale naprawdę nigdy tutaj nie byłem. Same solanki. Tutaj możemy skręcić Kama w lewo. Chodź, tam nie jedziemy. Tu w lewo, gdzieś dojedziemy. Same solanki. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, tam siódma. Tą chyba liczyłem. Solanka w ogóle to się nazywa? Dobrze mówię? Podejrzewam, że jestem gdzieś koło leśniczówki. O, powoli Kama, bo jest, wiesz, po deszczu i z górki. Tu jest jakaś droga. To jest chyba dla dzików. Akurat ich bym nie chciał spotkać. To jest przykre, bo robią miejsce dla dzików, dla sarn, jakieś solanki. Tam widziałem, że żarcie było, nie? A po co jest ta cholerna ambona, żeby do nich strzelać? To jest normalnie, przeklnąłbym, ale powiedziałem sobie, że nie przeklinam na kanale aż tak, jakbym przeklinał teraz na tych głupich myśliwych. Przejdziemy to, Kama, czy nie? Co mówisz? Prr, Kama, spokojnie, przecież tu jakaś japa. I to jest ta droga, na którą wyjechałem wtedy. Czyli prosto i będzie wyjazd z leśniczówki. I już mogę powiedzieć, że znam ten teren i mogę wziąć tu Marii i się chwalić. <laughs> Nie, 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 nie. Chociaż w sumie ja wiem, że ty masz GPS-a. O, to już oni już na pewno. W sensie, nie wiem, czy widzieliście, ale rowerzyści byli, którzy na pewno jadą do leśniczówki, czyli leśniczówka jest na lewo, czyli Kama wybrała drogę na skrót, czyli zaj... Uuu. Tu samochody. To pan leśniczy chyba. Ale głowy nie dam. No chcesz, to galopuj. Hop. Tu sobie skręcimy, Kama, w lewo. Wolniej, Kama, ja sprawdzę, ile jest baterii. 20%. Czekaj, Kama, zmienimy. <laughs> Kama, czy my zawsze musimy trafić w jakieś dziwne drogi? Co to znowu jest? Tam gdzieś sarna była w tle.
Królik. Co tu się dzieje? Sarna kolejna. Co tu chodzi? Tam jest chyba Kama jakaś droga. Tą sarenkę zostawimy w spokoju. Tu była jak... O, właśnie, jesteśmy na drodze. Królika widzieliśmy. Tu prosto, w lewo i centralnie do stajni dojeżdżamy. Fajny teren, fajny. Taki niby szybki, ale coś się w nim działo. Mamy godzinę, nie wiem, bo założyłem zegarek i go nie włączyłem. No Kamuś, na pewno sama skręcisz. O właśnie. I do domu. No słuchajcie, ja nie będę już przeciągał. Jedziemy spokojnie sobie, bo Kama dosyć dzisiaj galopowała. Spokojnie do stajni. Bardzo wam dziękuję, jeżeli zostaliście do tego momentu. Zapraszam was do mnie na Instagram. Zapraszam was do subskrypcji przede wszystkim kanału, żebyście widzieli wszystkie odcinki. Może macie jakieś zaległości, może chcecie być na bieżąco. No zapraszam do subskrypcji, zapraszam do komentowania i lajkowania. I słuchajcie, zawsze jak kończę POV, to staram się trafić w kamerę. Mam nadzieję, że teraz mi się uda. Do zobaczyska, pa! Nie, nie trafiłem. Siemka.